Twój mózg może być czymś znacznie więcej niż organem kontrolującym ciało. Coraz więcej naukowców i filozofów zadaje pytanie, które brzmi jak z filmu science fiction. Czy ludzki umysł jest tylko biologiczną maszyną? A może to portal, brama do innych wymiarów i ukrytych rzeczywistości, o których istnieniu nie mamy pojęcia? Aby to zrozumieć, musimy zejść głębiej, tam gdzie nauka spotyka się z tajemnicą. Nasz mózg to największa zagadka wszechświata. Ponad sto miliardów neuronów, każdy z nich łączy się z dziesiątkami tysięcy innych. Razem tworzą sieć bardziej złożoną niż wszystkie komputery na Ziemi. A jednak nie rozumiemy nawet połowy tego, co w nim zachodzi. I tutaj pojawia się największe pytanie. Skoro nie znamy granic działania mózgu, to czy możliwe, że część jego funkcji nie dotyczy wcale tego świata? Wyobraź sobie, że twoja świadomość to nie jest produkt chemii i elektryczności, że mózg działa jak antena, która odbiera sygnały spoza naszej rzeczywistości. Wtedy myśli, wspomnienia i emocje nie byłyby tylko biologicznymi reakcjami. Byłyby przekazami, fragmentami czegoś, co istnieje poza trójwymiarowym światem. A nauka coraz częściej podpowiada, że to wcale nie musi być fantazja. Na poziomie kwantowym materia zachowuje się w sposób, który przeczy logice. Cząstki istnieją w wielu miejscach naraz, przeskakują między stanami, jakby korzystały z niewidzialnych dróg. Dopiero akt obserwacji zmusza je do wyboru jednej rzeczywistości. Teraz wyobraź sobie, że twój mózg może działać na tym poziomie, że twoje myśli są nie tylko chemicznymi impulsami, ale falami kwantowymi. A to oznacza coś szokującego. Każda twoja decyzja, każde słowo i każdy wybór istnieje jednocześnie w wielu wariantach. Ty, który żyjesz tu i teraz. Ty, który dokonałeś innego wyboru. Ty, który nigdy się nie urodziłeś. Mózg mógłby być miejscem, gdzie wszystkie te światy spotykają się i krzyżują. Czy czasami nie miałeś uczucia deja vu? Albo wrażenia, że już gdzieś byłeś, że coś już przeżyłeś? Może to nie złudzenie. Może to echo innego wymiaru, który na chwilę przebił się do twojej świadomości. Ale to nie tylko teoria. Ludzie na całym świecie doświadczają tego, co wygląda jak wyjście poza nasz świat. Tysiące ludzi po przeżyciach bliskich śmierci opowiadają o rzeczach, których nie można wytłumaczyć. Widzą swoje ciało z góry. Czują, jak opuszczają fizyczną formę i przechodzą do przestrzeni pełnej światła. Spotykają istoty, których nigdy wcześniej nie widzieli, a jednak mają wrażenie, że je znają. Lekarze mówią to halucynacje mózgu odcinającego się od tlenu. Ale problem jest taki, że wielu pacjentów potrafiło potem opisać rzeczy, które działy się na sali operacyjnej, choć ich oczy były zamknięte, a ciało nie reagowało.
To nie jedyny przykład. Medytacje, transy, doświadczenia szamanów, wszędzie pojawia się motyw przechodzenia do innych wymiarów świadomości. Czy to naprawdę możliwe, że różne kultury na całym świecie przez tysiące lat opisywały tę samą prawdę? Że nasz mózg potrafi otwierać bramy do rzeczywistości, których na co dzień nie widzimy? A dowód na to może kryć się w czymś, co wszyscy znamy, a mianowicie w naszych snach. Każdej nocy nasze mózgi tworzą światy, które są równie realne jak ten, w którym teraz żyjemy. Spotykamy ludzi, których nigdy nie poznaliśmy. Przeżywamy rzeczy niemożliwe. Czas płynie inaczej. Czy sny to tylko chemiczne odpadki mózgu? Czy może drzwi uchylające się do innych rzeczywistości? W wielu kulturach wierzono, że sen to podróż duszy poza ciało, a może starożytni wiedzieli coś, czego my zapomnieliśmy. Jeśli tak, to pytanie brzmi, czym tak naprawdę jesteśmy my sami? I kto stoi po drugiej stronie portalu? Ale pojawia się coś jeszcze bardziej niepokojącego. Jeśli nasz mózg rzeczywiście jest portalem, to znaczy, że cała nasza codzienność może być tylko cieniem czegoś większego. Codzienność, którą uznajemy za jedyną prawdę, może być niczym sen. A to, co nazywamy snem, być przebłyskiem prawdziwej rzeczywistości. Pomyśl o tym przez chwilę. Kiedy śnisz, nie wątpisz w to, co widzisz. Uciekasz, rozmawiasz, boisz się, kochasz. Wszystko jest realne. Dopiero po przebudzeniu zdajesz sobie sprawę, że to był sen. A teraz odwróć perspektywę. Skąd wiesz, że twoje obecne życie też nie jest snem, z którego dopiero kiedyś się obudzisz? Może mózg daje nam tylko fragment obrazu, jedną warstwę rzeczywistości, którą jesteśmy w stanie znieść. Może pełna prawda jest zbyt przytłaczająca, byśmy mogli ją dostrzec. I tylko w momentach granicznych, w snach, w medytacji, w doświadczeniach bliskich śmierci, portal uchyla się na chwilę, pokazując, że to, co uważamy za absolutne, jest tylko iluzją. A jeśli to prawda, to kim naprawdę jesteśmy? To pytanie zmienia wszystko. Jeśli mózg jest portalem, to twoje życie nie kończy się w chwili śmierci ciała. Jesteś istotą wielowymiarową, która tylko na chwilę korzysta z tego biologicznego interfejsu. Ale pojawia się jeszcze większe pytanie. Jeśli świadomość przenika przez mózg jak sygnał przez antenę, to kto wysyła ten sygnał? Skąd naprawdę pochodzi twoje ja? Być może nie jesteśmy twórcami świadomości, tylko jej odbiorcami. Może jesteśmy awatarami w świecie, który jest tylko fragmentem większej rzeczywistości. I może całe twoje życie to test, albo tylko ułamek większej podróży. I tu najważniejsze pytanie, jeśli mózg naprawdę otwiera portale, to dokąd one prowadzą? Do innych światów? Do nieskończonej sieci równoległych rzeczywistości? A może do prawdziwego ciebie, którego jeszcze nigdy nie poznałeś? A to dopiero początek. To, co widzisz na co dzień, może być tylko cieniem prawdziwej rzeczywistości. Twój mózg, portalem, który uchyla drzwi, ale nigdy nie pozwala ich otworzyć do końca, a śmierć może być momentem, w którym ta brama otwiera się w pełni.
Czy jesteś gotów poznać, co jest po drugiej stronie? Jeśli chcesz dalej odkrywać największe tajemnice świadomości i rzeczywistości, zasubskrybuj ten kanał, bo kolejne odcinki pokażą Ci prawdy, które mogą wstrząsnąć Twoim umysłem. A gdy raz je poznasz, już nigdy nie spojrzysz na świat tak samo.